Hejka wszystkim. W dniu dzisiejszym Wam pokażę taką bardzo szybką, prostą kiełbasę z jednego składnika. Ten jeden składnik to będzie tylko i wyłącznie wieprzowy boczek. Wybieramy taki dość chudy. No i co do tego za chwileczkę powiem. Będzie to taki przepis dość przyspieszonej wersji, dlatego że jest późno. No i mimo wszystko i tak chciałem się z Wami tym podzielić. Tu jest zmielony boczek. Tego boczku e, mam jakieś dwa kilo siedemset. E, dajemy, e, aha, boczek zmieliłem na e, oczkach e, typu szarpak, czyli dość takie duże oczka. E, nie ma tutaj podziału, tłustsze, chudsze mięso. Wszystko kroimy, cały boczek w paski, wkładamy w maszynkę, mielimy na szarpaku, najgrubszych oczkach, jakie mamy. Dałem tutaj dwadzieścia gram peklosoli na kilogram mięsa. Dodałem tutaj na tą ilość, czyli ja mam dwa siedemset boczku, dałem tutaj trzy łyżeczki pieprzu takiego grubo zmielonego, najlepiej w moździerzu. Do tego dałem jeszcze jedną łyżeczkę cukru, po to, aby wzmóc fermentację mięsa, żeby mięso dojrzewało, a się nie psuło. I teraz musimy to mocno wyrobić. I odstawiamy na dobę do dwóch dób w chłodne miejsce, najlepiej przykryć czy zafoliować miskę i wstawić do lodówki. Nie wiem, czy powiedziałem, czy wspomniałem na ten temat, ale będzie to kiełbasa z boczku długo dojrzewająca. Ja ją podzielę na pół oczywiście, do jednej części, jedna część będzie z przyprawami samymi, a druga, do drugiej dosypiemy papryki czerwonej słodkiej. No będzie to taka kiełbasa coś w stylu chorizo. Witam, mamy dzień następny. Po upłynęło czasu około dwadzieścia osiem godzin i teraz wsypiemy przyprawy do tego. Co ja mam tu przyszykowane? Mam przygotowane jedna łyżeczka kminku, dwie łyżeczki czosnku suszonego i jedna łyżeczka tymianku. Wsypujemy to. Dobrze wyrobimy.
Mięso mam już wyrobione i wymieszane. Teraz jedną część, czyli połowę tego, przełożę do drugiej miski. Przełożę do drugiej miski, dosypię papryki. Jeszcze nie wiem w jakiej ilości, ale na pewno wymieszam papryki, dam słodką i dam e, słodką wędzoną. Może po jednej łyżce, może po półtorej łyżeczki, zobaczę jeszcze. Do drugiej miski przełożyłem już mięso. Dałem tutaj dwie łyżeczki słodkiej papryki, czyli łyżka słodkiej papryki i jedna łyżeczka papryki wędzonej. Teraz to wymieszam, za chwileczkę się zorientuję, czy jeszcze dosypać, czy wystarczy. Po dosypaniu papryki stwierdziłem, że jednak mało i dodałem jeszcze po łyżeczce łyżeczkę słodkiej i łyżeczkę papryki wędzonej. Wymieszałem i teraz będę to wszystko nadziewał w jelita. Tak jak widać, kiełbaski są już zrobione. Mamy tutaj wersję z papryką i wersję bez papryki. Teraz idą do obsuszenia na dwadzieścia cztery godziny, no nawet do dwóch dób w takiej temperaturze pokojowej. A tu narobiłem już kiełbasy na święta. Tu jest długo dojrzewająca, wędzona jedna, jedna uwędzona, ta żółta, druga e, taka w przyprawach. Ta jest dzisiaj robiona z samego boczku. Ta jest czerwona, bo z papryką. Ta jest ta sama bez papryki. Tu jest, a tu są salami i salami długo dojrzewające, uwędzone. Także tu są moje kiełbaski na święta. No, tu jest moja suszarnia. No i tak jak widzicie, po dwóch miesiącach kiełbaska z boczku wygląda tak. Bardzo fajnie zbita, bardzo fajnie wysuszona. Mogłaby się suszyć jeszcze bardziej, ale mnie taka konsystencja, taki smak odpowiada, więc nie będę jej bardziej suszył. Smak rewelacja. Nawet nie spodziewałem się, że z samego boczku plus przyprawy wyjdzie naprawdę bardzo dobra kiełbasa. Jest to kiełbasa, tak jak już wcześniej wspomniałem, z boczku, z samego boczku, długo dojrzewająca. Jest tutaj jedna, jest troszeczkę taka czerwieńsza, ona jest z dodatkiem papryki, a druga jest taka bledsza, ona jest bez, bez papryki. Polecam taką kiełbaskę i zapraszam do oglądania moich wcześniejszych filmików, również z gotowania, jak i z robienia wędlin. Dajcie lajka, dajcie suba dla zasięgu. Dzięki, pozdrawiam, hej.